Witajcie w kolejnym unboxingu Bambiqa T V. Dzisiaj sobie sprawdzimy może... Kupiłem sobie dzisiaj takiego oto laćka. Niestety był on tylko taki jeden. Prezentuje się on tak. Kaszka oraz Mermaid Butter Cookies. Brzmi jak musztardowe z butem ciastka. Ale nie wiem, sprawdzimy sobie. Pierwszego sobie sprawdzimy klapka. Wygląda on tak. Nawet jest trochę brudny, zakurzony. Albo nie, albo mi się zdawało. Chyba ktoś w nim chodził, nie wiem. Kupiłem w... nie wiem czym nawet. Jest czternastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego, a teraz zauważyłem kasz-, na kaszce dziewiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego, więc oszukali mnie. Kurde, oszukali. Za ten gadżet daję trzy na dziesięć, a za ten daję zero na dziesięć. No i zostało nam Mermaid Butter Cookies musztardowe ym, z butem ciastka. Nie wiem. To otwieramy to. Prezentuje się tu tak. Mamy tutaj ciastka. Nie, jest tylko jedno ciastko. O, szukamy. Mamy buta. O! To chyba ten sam, a więc fajnie będę miał po kolekcji. Mamy w czym chodzić. I mamy tutaj musztardę, więc bardzo fajnie. I no, że trochę jest za mało. Pewnie tak. Musimy sobie wsadzić ciastko do musztardy i w tym